Der Jürgen hat paar Sekunden.
I tymi słowami Jimena rozpoczynamy nasz cudowny gameplay. Tu ja, zombie, wracam z serią jakąś. A to jest Saskowa. Witaj się.
Halo, halo, dzień dobry. I, i wiesz, kim teraz jesteś? Teraz jesteś kobietką, więc, <clears throat> więc musimy wymyślić jakąś, jakąś fajną historię, jakąś fajną przeszłość, przyszłość. Um, a ja kim jestem?
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Dawa, ty jesteś starym dziadem.
Ej, to nie, nie fajne. Albo dobra, <clears throat> ja, ja jestem starym dziadem, to, to, to jesteś moją żoną i idziemy na wakacje, chodź.
Ty, ty, ty jesteś za stary. Stara jesteś.
No, ale ty jesteś taką kobietą, że, że wiesz, że...
<laughs> To ty jesteś, Boże.
<laughs>
Patrz.
A faktycznie to ja... Ej, ale, ale ja stara jestem, nie, nie fajnie.
Taki, taki staruch. O, patrzcie. Szczotkuje nam tu.
Na, na co ci... Do, do kogo chcesz dzwonić?
No dzwoń.
Aha, jesteś moją żoną, wypiep, nie, nie dzwonisz do kochanków. Odłóż mi tą słuchawkę.
Dzwonię, zaw...
Nie, nie dzwonisz. Dobra, skarbie, idziemy, bierzemy sobie <clears throat> bagaż.
A tu masz zgwałcić możesz, mojego klona.
A, a ty go nie bij, cfelu.
No ten grubas nie mógł wziąć aż.
Dobra, weźmy swoje walizki.
Ej, ty jesteś mężczyzną, to ty bierzesz walizkę, a nie ja.
Ja jestem starym człowiekiem, a ty młodą kobietą.
Ale to jest, ale to jest, to, to jest honor, to jest honor mężczyzny.
Starsi mają pierwszeństwo. Bierz swoją walizkę!
No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Ale to, to ja nie chcę być mężczyzną.
Czekaj, tu dziewczyna potrzebuje pomocy.
A, o, o lesbijka okazuje się.
Zabrali jej męża, a ty gadasz jakieś pierdoły, które do nikogo nie interesują.
Bardzo mi przykro, przykro, kochanie, więc skoro zabrali ci męża, to, to wiesz, ja mam tu taką złą żonę, a, a chętnie bym, bym poznał nową, także e, spotkamy się kiedyś, skarbie, może <laughs> przy kolacji ze szturmowcem.
Kobieta drająca facetem zdradza faceta drające, drającego kobietą. To jest takie poważne.
Dobrze, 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 moja, moja głupia żono lesbijko, idziemy.
O, ten pan. O, to twój brat chyba, bo jest taki sam. To ty jesteś, ty alkoholikiem jesteś.
Ej, bracie, bo po tylu latach się spotykamy, a, a ja cię nie poznaję.
On mówi też, że cię nie pamięta.
Dobra, chodź.
Pyta się Polaczek Kurta Zimmermana S S-mana, która godzina? A Kurt na to w pół do komina Polska, kurwo.
Życie składa się z przypadków, ze skłonnością do upadków i szukania swego szczęścia w pechu. Postaw dziś na pewną kartę, kręć wideo śmiechu warte, wygraj tym, co warte śmiechu, śmiechu warte, śmiechu warte. Zrywaj oki, parskaj w duchu, od rechotu do rozpuku, targaj coś człowiekiem, żeby czasem ryknąć śmiechem. Zrywaj oki, parskaj w duchu, od rechotu do rozpuku, targaj coś człowiekiem, żeby czasem ryknąć śmiechem, żeby czasem ryknąć śmiechem.
Chodź, bo szturmowcy na nas czekają.
A few moments later.
Dobra, była przerwa techniczna, nie wiem, co tu się działo, nie wiem, co odpiernicza.
Nic się nie działo, tylko wiesz, oni mnie mi pokazują pałki, a ja jestem facetem, ja no...
Ciebie biją, mnie też biją, kobietę biją.
Ale z drugiej strony, z drugiej strony, skoro moja żona jest lesbijką, no to czemu ja nie mogę być gejem? No, sorry.
Właśnie, czy kobieta jest gejem?
<clears throat> No, tak.
Patrzcie, co to jest? Drzwi do Nibylandii.
You can't be serious.
Znowu z... Kurde, znowu się zacięło. Że się te drzwi zbugowały, zgliczowały. Nieważne.
Czekaj, ja tu zamknę drzwi, żeby nie weszli, żeby się te drzwi nie zamknęły. Chcesz privacy?
Co?
To ja, Gordon! Zginąłem już milion razy w Black Mesie.
September twenty-eighth.
Daylight. The monsters have overtaken the city.
Had to put on a show for the cameras. I've been working undercover with civil protection.
Nie, my jesteśmy rebeliantami.
I can't take too long or they'll get suspicious.
E, przyjacielu, ale ty coś mówiłeś do mnie, czy nie?
Mówię, że, że, że to jest Barney. Który? Milionowy, który zginął?
<laughs> To, to jest, to jest nasz oryginalny, oryginalny Barney i, i my go lubimy i, i gwałcimy i, i, i
E, restart time dwanaście sekund.
He was about to board the express to Nova Prospect.
Widzisz to?
Aha.
And I'm thinking.
Boże, już się bałem, że mapa się zresetuje.
As long as he stays away from checkpoints, we should be okay.
Ale walizkę noś.
Listen, I gotta go, Doc.
Co ty, zapom zapomnisz o majtkach. I, i pielucho majtkach.
Okay, Gordon. You're gonna have to make your own way to Doctor Kelly.
Ty się patrzysz.
Ale, ale przyjacielu, przy, przyjacielu, żono moja, serce moje, proszę mnie nie obrażać.
Blow my cover.
Bo, bo ci karę dam.
To fajnie, że to co napisa... To co napisałeś, to było widać.
Pile up some stuff to get through that wind window and keep going.
No ale przecież o, nic takiego nie napisałam. Nic takiego dziwnego.
Szczerze...
O tak! O tak! Witam wszystkie polskie kurwy! Jedyny koncert tego typu tylko tutaj w Sopocie! Jesteście zwykłymi polskimi kurwami!
Nieważne, nie pytaj. Chodź.
A to co napisałam?
Nie, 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 to, to, to jest nieważne i tak poprzednie było lepsze.
No wiem właśnie, że poprzednie było lepsze, no co napisałam?
Nie, to po prostu będzie jakiś syndrom cięć.
Najlepsza kurwa wasza mać! Coś tam, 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 pa, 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 to wszystko samo!
I teraz mam zagadkę dla was, Polaczki. Jaki jest tytuł książki, którą czytam obecnie do mojej ulubionej stacji radio radiowej Drone Zone? Powiem wam tytuł, jak powinien brzmieć w oryginale. Jest to książka polska. Każdemu, kto odgadnie, nagram specjalnie osobno film. Tytuł książki, uwaga! thirtieth Door Key. Jak się nazywa tytuł książki? O jakiej książce mówię i kto ją napisał?